To już piąty odcinek naszego Making of Księżniczka Czardasza. I w każdym porządnym making of zawsze następuje taki moment dramatyczny, że wszystko się sypie, nad niczym nie panujemy, my rozpaczamy, jest nerwowo, a wy obgryzacie paznokcie z nerwów i mówicie, nie, to im się kompletnie nie uda, a później oczywiście następuje cudowne ocalenie. Widocznie nasze making of nie jest porządnym making offem, bo taki moment u nas dramatyczny póki co nie nastąpił, jeszcze dwa tygodnie przed nami, ale za to pojawiło się coś innego. Otóż wszyscy w piątym tygodniu dostaliśmy głupawki. Tańczysz tak, jakbyś skończył szkołę baletową.
Tak, jest to mój drugi fakultet z wyróżnieniem ukończony.
Okazuje się, że twoim prawdziwym powołaniem jest jednak taniec.
Tak, mój dyplom kupiłem na już nieobecnym stadionie w Warszawie.
Dlaczego lubisz się kompromitować na scenie?
Yy, taka moja natura.
Potrafisz zagrać jeszcze gorzej niż do tej pory?
Już gorzej się nie da.
O tym właśnie mówię. Ada Ferfecka.
C'est moi.
W jaki skandaliczny sposób zdobyłaś tę rolę? Oczywiście zaważył tylko i wyłącznie talent.
Ale do czego to już nie wiadomo.
Marku, gdybyś nie brał udziału w naszej fantastycznej produkcji, co byś teraz robił?
Zawiściłbym, potężnie bym zawiścił tym wszystkim znamienitym postaciom, wykładowcom Akademii Szlachetnej, Muzycznej, Gdańskiej i nie tylko, przełożonym Związku Muzyków Podlasia i przewodniczącemu Stowarzyszenia Mościckiego w Kleczy Dolnej. Tak znamienite postaci tu występują, szanowni państwo.
Ja nie mogę śpiewać w takich warunkach, ja nie mam tutaj sali do rozśpiewania, ja po prostu dzisiaj nie śpiewam, dobrze, panie reżyserze?
Po prostu ma nieodpowiednie obuwie, tak naprawdę, no nie oszukujmy się. Nie jest za wygodny.
Kamilu, w jaki skandaliczny sposób dostałeś rolę Boniego w naszej produkcji?
Jak co dzień śpiewałem na Bramie Zielonej, na Starówce Gdańskiej. Przychodził Jurek i spytał się, czy nie chciałbym wziąć udziału w najnowszej premierze Księżniczki Czardasza.
Przedstawiał wiele argumentów, ale pięć złotych brutto za spektakl przekonało mnie.
Proszę Państwa, a propos wynagrodzeń, to jest tak, że artyści oczywiście dostają swoje stawki za każdy spektakl, jakie, tak jak, jakie sobie wynegocjowali, ale żeby nie umrzeć z głodu w czasie prób, które trwają sześć tygodni, dostają takie, no diety można nazwać, czyli za każdą próbę opera im trochę płaci. Suchar tego tygodnia.
Dlaczego biorę udział w tak beznadziejnej produkcji? Dla poprawy reputacji.
Proszę Państwa, to jest już dwieście siedemdziesiąty czwarty dzień naszej produkcji.
Dzień naszej walki.
Mamy totalną głupawkę. Znaczy nie, Ania Fabrello trzyma fason, jest cały czas inteligentna i mądra.
Udaje, udaje.
Magdo, Magdo, mówię teraz do asystentki reżysera, czyli mojej. Pokaż swoje narzędzie pracy. Auć!
Taki stymulator delikatny, bardzo, bardzo subtelny.
Auć! Znaczy, mnie nie bije, to ja jej pokazuję, kogo ma uderzyć.
No cóż, ktoś musi być tym złym gliniarzem.
Magda Szlaska usiłuje załatwić sztuczne papierosy. No to nie jest takie proste.
Nie wychodzi mi to.
Dołączył do nas Maciek Iwańczyk, czyli zaczynamy pracować nad światłami.
Witam serdecznie, zaczynamy pracować nad światłami.
Znaczy to nie są jeszcze światła, to jest tablet.
Światłami.
Maciek, człowiek, który używa, używa telefonu niekomórkowego. Ale i tak się nie połączył.
A to jest warsztat pracy tancerki. Nie chcę sobie nawet wyobrażać, co one mają w swoich e, torebkach.
Ja, Liana i Trajan. Przed Państwem Michał Kutnik, Łukasz Motkowicz, obaj panowie odtwarzają postać Feriego. E, powiedzcie mi, kupować bilety na spektakl z tobą, Michale, czy na spektakl z tobą, Łukaszu?
No naturalne, że i na Łukaszka, i na Michalka.
Jest jeden problem, biletów już nie ma ani na mnie, ani na Michała, więc zapraszamy w przyszłym sezonie.
Tak, to było pytanie trochę podchwytliwe. Czardaszka to jest taka operetka, w której każdy numer to jest e, hit. Na przykład e, myślę, że znacie tę melodię. No właśnie, e, tak. A może znacie tę melodyjkę?